dziewiętnaście subów. Skoro jest dziewiętnaście subów, jest kolejne śniadanie. A dziś na śniadanie będziemy sobie robili płatki chyba. Dobra. I tak. Mam tego. W ogóle nie mam skarpetek. Mam e, pralkę w kuchni, dlatego że no. Nic nie mam. Będziemy sobie dzisiaj pierdzielić Cini Minis. A wy oczywiście ludziska zostawcie łapeczkę w górę. No i subika z dzwoneczkiem oczywiście. Dzisiaj ta woda nie będzie potrzebna. Tylko sobie kurna mleko trzeba obczaić. O, mleczko, piękne mleczko. Jak ja to teraz odkręcę? O, dobra. Dobra. Da się, da się. Ska, najpierw mleko, potem płatki. Nie najpierw płatki, potem mleko, tylko najpierw mleko, potem płatki, ludziska. Bo jak będziecie najpierw płatki, później mleko, to nie wiem, co się stanie. To wam kurna Herobrine przyjdzie do domu i wam to mleko wypije i nie będziecie mieli co jeść. Dobra, tyle wystarczy, kurna, bo... Ech, ob oblałem sobie. <clears throat> Dobra. Teraz trzeba to kurna zakręcić. O, poczekajcie. Ech, mam. Ech, zarąbiście. Sorki, że nie mam skarpetek, ale... No, nie chciałem się ubierać. Z tym mleko jest yy, łyżka. Taka duża może być. No. Wystarczy. Nice.